I żeby nie było. O, żeby nie było. O, ale piękny. O. W końcu u mnie są grzyby. Cudak. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Niby liście. A pod liściami był taki prawdziw. Jest. Ale chyba zjedzony na maksa. Będzie. Godzina popołudniowa. Patrzcie, jak na kurki. To tylko tu. Na tej skarpie. Zobaczcie, o. A, są kureczki. Pyk. Będę odkładał. Pyk. Pyk. Tu taka mała. Ale pyk też. O. Pyk. I kurki są. O, ale tu jest większa, patrzcie. O, i tam widzę. Patrzcie, jak ja stoję w ogóle. <laughs> Zobaczcie. O, kurde, zjeżdżam. Zjeżdżam. O, patrzcie. A ja piękna. Tak cicho jestem trochę, bo tam ktoś łazi. I pomyślą, że sobie jakiś gościu do siebie gada. Dobra, mamy tu. O. A? Oj, ślimak tam siedzi chyba. O, tu wstręciuch. Pyk. U. Ja pierdzie. Pyk. Są kureczki. Ale powiem wam, że one tylko w tym miejscu są. Już tam dalej jak pójdę, to nie ma sensu nawet. I tak od paru lat tu wchodzę tylko w to miejsce.
Powiem wam, że ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka, jak to mówią. O, ja ci pierdolę. Patrzcie, jaki długi korzeń. Ja brązowego mam. Tylko na razie one tak chyba zaczynają się wysypywać, bo wszystko jest tak pojedynczo porozrzucane. Ale 2 dni temu nie było nic jeszcze tu. Zobaczcie. Prawusek sobie rośnie. Już go podjadło nieźle. O. Ciekawe, czy innych nie widać. O. O. No i hop sobie idę, idę. I po drodze patrzcie, co tu widać. Ale ślicznie. Tu zawsze czerwone rosły, nie wiem. Od 2 lat takich nie widać tu na tej skarpce takiej o. Ale ma pięknego, patrzcie. O, <laughs> ja pierdzielę. No cudo. O. Ha. Powiem wam, że na tej gliniance często ludzie idą tak górą, brzegiem, patrzą, a często grzyby właśnie rosną o tak o. Pod tą linią brzegu. O, dosłownie do góry nogami. Jest. Brązowe na razie i pójdę tamtą skarpą właśnie. Zobaczę, co tam dalej się dzieje. No. Tego to nie radzę zbierać. Po takim trup od razu. Albo wątroba do wymiany. Jest miejsce, gdzie na magnesie byłem. Wiosną nic tam nie było, ale patrzcie, <laughs> wyszedłem z tej skarbki na górę. I może bym tam na dole nie zobaczył, ale patrzcie, <laughs> co się dzieje. On leży normalnie. O, ale ładny. Kurde, w końcu i u mnie są grzyby. No, zobaczcie. Piękny. Mamy już, kurczę, zestaw. Mamy czerwone kozaki, brązowe. Mamy prawdziwki, kurki. No, jeszcze nie skończyłem, jeszcze kawałek mam. Pewnie coś wpadnie, skoro tyle ich jest. Co ja z nimi zrobię? Patrzcie, jeszcze tu coś widziałem.
Ale te nie są dobre. Powiem wam, moi drodzy, że z daleka widzę coś. Mimo że z bliska to już nic prawie nie widzę. Jak na tych monetach. <laughs> Ale i to nie będzie jeden. O kuźwa. Tylko będzie chyba kilka grzybów. Dobra, tak jeszcze rzut okiem. Tu zawsze były czerwone i jest czerwony. O! Piękny. No tylko się zachwycać takim grzybkiem. Ale ja tam widziałem w innym miejscu i to będzie wysyp prawdziweczków. <laughs> Już widzę, czekajcie, żeby tu bezpiecznie wejść. Bo tutaj jest mokro. O. O. I patrzcie. <laughs> Ja pierdzielę, raz. Dwa. Tam dwa. Tu jeden. <laughs> Demontujemy. Raz. Dwa. O, ale taki malutki to ładny. Dwa. Ten większy. Ale piękny. Ale piękny. Trzy. Cztery. I pięć. O, jeszcze jeden. Ole. Sześć. Kurde, co ja z tym zrobię? <laughs> U mnie tylko ja grzyby jem. No. Także ciekawe, co ja z tym zrobię. Będziemy pogonią, no bo sos zrobię, no i co? Nikt nie suszy, nikt nie... Czekaj, jeszcze widzę tam jednego zjedzonego. Ale on będzie zjedzony tam, o. Nieraz tak widać też <laughs> w jednym miejscu. O. Zobaczymy. No ja wiem, że to to samo będzie, ale zobaczcie, jednak trzeba bardzo dobrze się patrzeć. Zobaczcie. Jak się chowają pod drzewem, takie malutkie. Idealne do słoiczka by były. Patrzcie, patrzcie. Liście wystarczy przegarnąć. <laughs> Dwa. Będzie chyba ich tu więcej jeszcze. Tamten jest rozwalony. O. Dobra, takiego nawet nie biorę.
Tak by kleje do tego wypadło. Z kolejnych 2 dni, jak tu przylazłem. I już są, patrzcie, prawdziweczki małe. Ale nie ma tyle grzybów, co się spodziewałem, bo na razie tylko jeden kozak. Taki o. O. No i ten prawdziwek. No, ale to jest ta strona, gdzie było tyle, także zobaczymy. A co wy na to? Patrzcie. Raczej nie powtórzę tego grzybobrania sprzed 2 dni, niemniej w tym miejscu, gdzie na koniec mi tyle prawdziwków tam wyskoczyło. Jeszcze zobaczcie, dwa znalazłem. Takie o, dwa wyrosły, ładne. O, o, tak lepiej może widać. No, dobra, będzie taka doklejka do tamtego filmu, bo tu dzisiaj nie ma co pokazywać, o, za bardzo. Nie no, wiecie co, może jednak jest co pokazywać. <laughs> Jak się wychodzi na ścieżkę i się takie widoki widzi, zobaczcie. No. Ja pierdzielę. Klasyk, piękny. Twarda noga, czuję, będzie super. Na ścieżce. Ale ten niedobry na pewno, zobaczcie, takich nie zbieramy. Jak się nie znamy, to nie zbieramy. A widzicie to tam? <laughs> A, chyba będzie brązowy kozak. No ale lokalizację sobie wybrał. Przy samej wodzie. A jaki ładny. No i brązowy. No moi kochani, jak co roku powstał filmik z grzybków. Tak jak widzieliście, trochę się tam nazbierało. A ja już lecę, także może za 2 dni tutaj wrócę, bo tak czuję, że one takie małe były, że to dopiero wysypie się. Nie było, nie było, ja jeździłem tam, odpisywałem wszystkim, co na grzyby jeździli, że ja Jezu, ile u was grzybów, u mnie nie ma w ogóle. No, także zobaczymy. A najwyżej coś nagram, jak będzie, jak nie, to nie i tyle, nie? O, ale przeblask jakiś zrobiło.
No, tak jak mówię, jak co roku. Także dziękuję wam za to, że oglądaliście. Oczywiście gorąco was pozdrawiam i jakby co, to zapraszam na jeszcze jeden film z grzybów albo i nie. Wiadomo, wykopki naczelny temat. Także pozdrawiam, cześć.